W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Upadając w najgłębszej pokorze, Do stóp Twoich, Matko Bolesna, Dziękuję Ci z głębi serca za boleści i udręki, które przecierpiałaś stojąc pod krzyżem Jezusa. Uszalam się i współcierpię z Tobą. A jednocząc się najsilniej, z najlitościwszym sercem Twoim, Ofiaruję przez Twoje ręce Ojcu przedwiecznemu krew, mękę, rany i śmierć Jezusa, Na zadośćuczynienie sprawiedliwości boskiej, Zabluźnierstwa, Świętokradztwa i Odstępstwa, którymi bezbożni znieważają boski majestat. Niechaj Twoje łzy i cierpienia o Matko bolesna odwrócą chłostę Bożą ciążącą nad światem, a przyspieszą panowanie Najświętszego serca Jezusowego. Przejęty do głębi żalem za moje grzechy, oczekuję za Twoim pośrednictwem przebaczenia. Nie odwracaj oblicza Twego ode mnie, lecz okaż mi się Matką, o litościwa o łaskawa, o słodka Panno Maryjo.